Ziemia, nasza planeta, widziana z kosmosu jest tylko niewielkim okruchem, ale dla nas, ludzi, to cały świat, miejsce, w którym żyjemy, pracujemy, wychowujemy dzieci. Czy dbamy o naszą planetę jak o najcenniejszy skarb, czy wręcz przeciwnie, sukcesywnie ją niszczymy? W tym programie poznamy wpływ człowieka na środowisko. Udowodnimy, że ludzie i środowisko są jak naczynia połączone. Dbając o środowisko, dbamy o samych siebie. Rzeka Narew. Jedyna w Polsce rzeka anastomozująca, czyli posiadająca gęstą sieć różnej szerokości i długości koryt rzecznych, które naprzemiennie łącząc się i rozdzielając, tworzą bardzo skomplikowany labirynt. Charakteryzuje się kanałową budową koryt oraz ich stabilnością boczną zapewnioną przez pokłady torfu przerośnięte systemami korzeniowymi roślinności zabezpieczającej przed erozją boczną. Narew jest jedną z najdłuższych rzek Polski. Ma w sumie 484 km długości, z tego na odcinku 448 km płynie przez nasz kraj. Swe źródła jednak Narew ma na Białorusi, we wschodniej części Puszczy Białowieskiej. Zapraszam na rejs po największych atrakcjach przyrodniczych tej niezwykle pięknej rzeki i jej malowniczych okolic. Narew jest rzeką nizinną, tworzącą rozległe doliny, torfowiska i bagna, a w okresach zalewowych łąki pokryte są wodą. Najpiękniejsze fragmenty doliny na odcinku od Suraża do Rzędzian objęte zostały ochroną w Narwiańskim Parku Narodowym. Ze względu na splątane koryta i rozległe trzcinowiska park ten nazywany bywa Polską Amazonią. Czym szczególnym spośród wszystkich polskich rzek wyróżnia się rzeka Narew?
Najogólniej mówiąc, jest najpiękniejsza. Jest inna niż wszystkie inne rzeki w Polsce, a powiedziałbym, że nawet sięgamy dalej, bo to jest jedna z czterech rzek na świecie o takim charakterze. W Polsce wyróżnia i na świecie wyróżnia się tym, że nie płynie jednym korytem, tylko ma wiele koryt, stąd ta jest dziwna nazwa, rzeka anastomozująca. I to jest proces trwały, prawda, i tego w Polsce nie ma, tak jak mówię, cztery rzeki na świecie o tym charakterze. No takim wzorem dla, zawsze używamy tego określenia, Polska Amazonia.
Jest prawdopodobnie więcej korycisk najróżniejszych tutaj na Narwi niż na Amazonce, z tym tylko, że Amazonka jest większa, ale ja zawsze mówię, że jeżeli kogoś nie stać, żeby zwiedzić prawdziwą Amazonkę, zapraszamy właśnie tutaj, na ten odcinek Narwiańskiego Parku Narodowego, na rzekę. Jak chce zabłądzić, prawdopodobnie tak samo jest łatwo jak na Amazonce, bo jednego roku możemy płynąć korytem, bardzo ładnie kajakiem się przybywa, w przyszłym roku jego nie ma, ona sobie wybrała to akurat przy wiosennych, wyższych przepływach, wyższych stanach, materiału tego organicznego nazbiera, zagrodzi i spokojnie wybiera sobie inne koryto. Te oczywiście też płynie, ale już kajakiem jego nie pokonamy. Druga rzecz, że to wyróżnia się wśród rzek polskich tym, że ona jest, rzeka i dolina na tym odcinku zachowana została w stanie zbliżonym naturalnego. Nie można powiedzieć absolutnie naturalnym, ale jeżeli chodzi o koryta, koryciska, nikt tutaj nie ingerował, więc to jest utworzone w sposób naturalny, a i temu towarzyszy oczywiście naturalna roślinność. Ja zawsze mówię, że Narew na tym odcinku i Narwiański Park Narodowy to jest dzieło Stwórcy i pracy rąk ludzkich. Dlaczego? Dlatego, że te koryto i całe bogactwo przyrodnicze ukształtowała natura. Natomiast różnorodność wzbogacona została również przez pracę i utrzymanie tej ciągłość tej pracy. To jest miejscowe wykaszanie, prawda, ekstensywna taka gospodarka rolna. Kilkudziesięciu, może 50, 60 nawet lat to nie jest użytkowane, ale my zastępujemy w sposób zbliżony do tych metod, które były stosowane przez rolników tutaj przez setki lat, tą metodę, no i ta odkryta przestrzeń dalej funkcjonuje.
Rzeka Narew przepływa przez teren dwóch województw, podlaskiego i mazowieckiego. Wpływa do Polski do zalewu Siemianówka w pobliżu Puszczy Białowieskiej i przepływa przez takie miejscowości jak Narew, Tykocin, Wizna, Łomża, Ostrołęka i Pułtusk. Rzeka stanowi cenny przyrodniczo obszar, objęty dodatkowo ochroną w ramach europejskiej sieci Natura 2000. Ponadto przy rzece Narew wyznaczono 9 rezerwatów przyrody.
Dzięki jakim walorom przyrodniczym ten park jest chroniony w ramach programu Natura 2000?
Ten wyjątkowy ekosystem, który utworzyła Narew, sprawia, że występują tu wyjątkowe dla Polski oraz Europy gatunki i siedliska, które sprawiły, że obszar ten został włączony do sieci obszarów chronionych europejskich Natura 2000. Są to dwa obszary, obszar tak zwany ptasi, obszar tak zwany siedliskowy, czyli obszar ptasi jest to taki obszar, który obejmuje ponad 23 tysiące hektarów, włączony jest do tego park oraz tereny przyległe i generalnie chroni siedliska i gatunki ptaków, które są wyjątkowe dla Europy. Są to głównie gatunki ptaków, które są ptakami wodnobłotnymi, czyli wodniczka, derkacz, dubelt, błotniak stawowy. Jest ich około 15, a w całym obszarze Natura 2000 występuje około 40 gatunków, które są w drugim załączniku dyrektywy ptasiej.
W Narwiańskim Parku Narodowym występuje 11 roślinnych zespołów związanych ze środowiskiem wodnym oraz 56 zespołów roślinnych związanych ze środowiskiem lądowym. Są to głównie siedliska podmokłe i bagienne. Dominują szuwary właściwe i turzycowe, wilgotne łąki i zakrzaczenia wierzbowe. Lasów jest niewiele i przeważają olsy oraz bory sosnowe. Na mineralnych wzniesieniach, zwanych grądzikami, spotyka się zbiorowiska grądowe. Występują też ciepłolubne murawy kserotermiczne. Co to są wzniesienia zwane grądzikami i czym są i skąd się wzięły murawy kserotermiczne?
Wyniesienia mineralne, zwane tutaj grądzikami, są to takie wyniesienia ponad teren zabagnionej doliny. Są to wyniesienia, które powstały jeszcze przed zabagnieniem doliny. Mają one pochodzenie glacjalne lub też wydmowe. Grądziki są porośnięte głównie przez liściaste lasy, w których głównym dominantem jest dąb z niewielką domieszką lipy. Są to o tyle ciekawe miejsca, że lasy liściaste wymagają bardzo dużej żyzności i wilgotności obszaru, a te wyniesienia mineralne są głównie piaszczyste. Ale ze względu na to, że na ten wyjątkowy mikroklimat, który tworzą okoliczne mokradła, ta wilgoć jest wystarczająca przez to, że bardzo często są mgły i jest dużo rosy. Ta wilgotność jest wystarczająca, żeby utworzyły się tam lasy grądowe. Bardzo też ciekawe są te obrzeża wyniesień mineralnych, ponieważ występują tam takie przejścia pomiędzy tą roślinnością grądową a roślinnością torfową. Występują tam zarośla wierzby rokity oraz czasami spotykamy łąki trzęślicowe, które są chyba najpiękniejszymi łąkami w parku. Murawy kserotermiczne zajmują podobne miejsca, czyli te jakieś wyniesienia może niższe niż grądy mineralne. I to są tak jakby takie miejsca, które były wcześniej użytkowane rolniczo.
gdzie prowadzony był wypas i no, są to też niewielkie wyniesienia ponad torfowiska, gdzie ewidentnie dominuje roślinność, która lubi suche miejsca i bardzo nasłonecznione.
Flora roślin naczyniowych Narwiańskiego Parku Narodowego liczy ponad 660 gatunków. W parku występują trzy gatunki zagrożone i ujęte w Polskiej Czerwonej Księdze Roślin. Są to czarci kęsik kluka, fiołek torfowy i turzyca strunowa. Znajduje się tutaj też 19 gatunków ptaków wodno-błotnych, które są uznawane za zagrożone w skali Unii Europejskiej. Jakie gatunki ptaków są gatunkami zagrożonymi? Co to są kryteria BirdLife International?
To są kryteria bardzo precyzyjne, ilościowe, które pozwalają określić lub nie dany obszar jako teren ważny, obszar ważny dla ptaków. W Polsce, jak w całej Unii Europejskiej, obowiązuje kategoria C i na przykład C1, kategoria, która kwalifikuje obszar jako obszar występowania gatunków zagrożonych w skali europejskiej. To są gatunki takie jak bielik, podgorzałka, bąk, derkacz, wodniczka. Następna kategoria C2 to kategoria terenu, na którym występuje co najmniej 1% krajowej populacji ptaków. Tutaj występuje około 1% populacji wodniczki w skali Polski. I ten kryterium pozwolił zakwalifikować ten obszar jako obszar ważny dla ptaków.
Dolina Narwi to doskonałe miejsce odpoczynku i żerowania ptaków podczas wiosennych przelotów. Możemy wówczas obserwować nawet kilkutysięczne stada gęsi, kaczek czy łabędzi. Jak postępować, żeby w trakcie naszych obserwacji zobaczyć jak najwięcej gatunków ptaków?
No, to znaczy trzeba być w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie przede wszystkim, prawda? Wiadomo, że jak ptaki są bardziej aktywne o godzinach świtu, prawda? I w miejscach nienaruszonych. Wiadomo, że więcej gatunków się zaobserwuje o godzinie 5 rano niż o 15 i wiadomo, że więcej gatunków zaobserwuje się na przykład w Parku Narodowym niż w parku osiedlowym, prawda? W mieście. Żeby jak najwięcej gatunków zaobserwować, trzeba mieć odpowiedni sprzęt, odpowiednie ubranie,
Czyli?
czyli jakieś tam trochę maskujące, prawda, zachować się cicho, nie ingerować za mocno. No i tyle.
Jakie atrakcje turystyczne czekają tutaj na turystów?
Atrakcją turystyczną jest przede wszystkim sam park i to, co w tym parku najcenniejsze przyrodniczo. Naszym zadaniem jest przede wszystkim to, żeby umożliwić odwiedzającym zapoznanie się z tym wszystkim, co w tym parku jest. I naszym zadaniem jest wybudowanie infrastruktury i udostępnienie tego parku. Także dostanie się do tych najcenniejszych fragmentów umożliwiają kładki przyrodnicze. Jedna w Kurowie, druga jest między miejscowościami Waniewo-Śliwno i ona jest też taka ciekawa, bo jest tam taki element przygody, żeby pokazać wielokorytowość rzeki. Każdy kanał pokonuje się na takich specjalnych pływających platformach, które są samoobsługowe, więc każdy musi wsiąść, przyciągnąć sobie najpierw tę platformę, wsiąść na nią i przeprawić się na drugi brzeg. Tych platform pływających jest 4. Poza tym mamy też wypożyczalnię kajaków, więc żeby zobaczyć to, co jest w środku parku, co jest najcenniejsze, no to najfajniejsza perspektywa to jest ta perspektywa wody, czy łódka, czy kajak, ale możemy wejść i dotrzeć właśnie do tych najfajniejszych fragmentów, chociażby do tych grądzików, do których niestety nie możemy dobudować żadnej kładki, a uważam, że jest to jeden z takich najcenniejszych przyrodniczo obszarów.
A jakie działania edukacyjne są tutaj podejmowane w parku?
Przede wszystkim prowadzimy zajęcia dla szkół, także wiosna jest zawsze takim okresem, gdzie tych osób przybywa do nas najwięcej, no ale edukacja to jest też taka na co dzień, już w sezonie tym wakacyjnym, staramy się informować turystów o różnych rzeczach, stawiamy tablice edukacyjne, tworzymy wydawnictwa i w ten sposób też staramy się dotrzeć do odbiorców właśnie z tym pięknem i tym bogactwem Parku Narodowego.
Warto zobaczyć zachwycającą przyrodę Narwiańskiego Parku Narodowego. Warto też zwiedzić okoliczne miejscowości, bo i one nie jednego turystę zachwycą. Jak choćby Tykocin. Ten kościół znany jest z filmu U Pana Boga w ogródku, ale warto też zobaczyć pomnik Czarnieckiego, czy odrestaurowany, odbudowany Zamek Czarnieckich. Jak widać, rzeka Narew płynie przez miejsca bardzo ważne historycznie, a w Tykocinie łączą się wartości historyczne, kulturowe i przyrodnicze.